Nazywam się Julia i pokażę Wam dzisiaj, jak zrobić taką bransoletkę. Ona się nazywa sznur i ją się robi najprościej. Maszynę musimy ułożyć tak, że ze strony, z której będziemy zaczynać zakładać, musi wystawać jedno oczko po środku, a z drugiej strony musi być schowane to oczko. Zakłada się to tak. I tak, o, tak. Taką strzałkę i tak do końca. Jest dowolna kolorystyka. Taką bransoletkę można równie zrobić, taką samą można zrobić bransoletkę na palcach, a jak się taką na palcach robi, pokażę w następnym odcinku. Sobie tutaj położę gumki. Nie chcesz pauzy. Całość powinna wyglądać tak. Teraz <clears throat> bierzemy jedną gumkę. Bierzemy tak na dwa palce. Robimy ósemkę i zakładamy na dwa palce, żeby wyszło tak. O. Ściągamy i zakładamy od tej strony, gdzie nie wystaje, bo od tej strony będziemy przewlekać. Teraz robimy tak. Może tak pokażę. O, teraz robimy tak. Wchodzimy pod gumkę, którą założyliśmy teraz i wyciągamy tą gumkę i zakładamy ją tak.
O. I teraz tak cały czas. Te bransoletki można i przedłużać, i skrócać, co też pokażę, jak to się robi. Jeżeli Wam za pierwszym razem nie wyjdzie, to nie martwcie się, bo mi też nie wyszła. Ale trenowałam i udało się. Dobrze. Całość po przeplecieniu powinna wyglądać właśnie tak. Teraz od strony tej, gdzie wystaje, pod gumkę wsadzamy szydełko. O tak. Bierzemy gumkę, robimy tak, o, i przeciągamy ją. I zakładamy ją na szydełko. I teraz ciągniemy. O. Nie wyszła bransoletka. Teraz gdy ją mamy na szydełku, odkładamy ją. I na przykład, jeżeli jest dobra, zapinamy S-klipsem. Ale teraz pokażę, jak się przedłuża na maszynie, bo da się też na szydełku. Pokażę też, jak się przedłuża na szydełku. Ja przedłużę dwoma gumkami. Proszę, zakładamy tak, na prosto. Ściągamy z szydełka na dwa palce i zakładamy tutaj, gdzie się skończyła nam <clears throat> nam się skończyło przedłużenie. I to powinno wyglądać mniej więcej tak. I przeplatamy tak, jak robiliśmy to na początku. Przekładamy szydełko, ściągamy i proszę, bransoletka jest dłuższa o tyle oczek, ile dołożyliśmy. A ściąga się tak. Nie potrzeba nic. Po prostu wyciągamy gumki. A przedłuża się na... Teraz pokażę, jak się przedłuża na szydełku. Zakładamy tak na szydełko.
Zakładamy tak gumkę i przeciągamy. Potem znowu zakładamy na szydełko przeciągniętą gumkę o tak. Znowu zakładamy tak gumkę i przeciągamy. I bransoletka jest przedłużona. Zapinamy ją z klipsem. Są jeszcze klipsy C, <clears throat> ale niestety nie posiadam. Mamy gotową bransoletkę. Dziękuję za obejrzenie mojego filmiku i mam nadzieję, że pomogłam. Do zobaczenia w następnym odcinku.